Wyrażenie, które najlepiej mnie oddaje, to hart ducha i waleczność i zawsze staram się iść pod prąd i przyznaję się, że nie zawsze wygrywam, ale z każdej takiej rozgrywki wynoszę nową lekcję, nowe refleksje i staram się nie popełniać zbyt wielu razy tych samych błędów. Największym osiągnięciem w moim życiu zawodowym jest dostanie się do tej firmy, w której w tej chwili pracuję i przetrwanie w niej mimo bardzo różnych zawirowań i cały czas codziennie dążę do tego, żeby dla naszych klientów świadczyć jak najwyższą jakość usług. Niekoniecznie lubię pracę z ludźmi, wolę pracę z kwiatami. Kwiaty milczą, ale tak samo jak ludzie są nieprzewidywalne i mają swoje humory i zdarzają się rzeczy, które można przewidzieć, a są takie, które też dzieją się zupełnie niespodziewanie. Taki jeden kwiat, który najbardziej do mnie pasuje, zawsze byłam zafascynowana strelicją przez to, że jest jednocześnie taka prosta, silna, trwała i nawet jak jest zasuszona bez dostępu do wody, to też wtedy świetnie wygląda zarówno w bukietach, jak i w innych kompozycjach. Takie najbardziej nietypowe zamówienie, które zapadło mi w pamięć, to ktoś zażyczył sobie dekorację zdjęcia na sztaluce i miałyśmy z koleżanką dosłownie trzy róże i czarną wstążkę i no zastanawiałyśmy się dość długo, no bo aż do przerwy, czy te róże damy właśnie tak bardziej z prawej, czy bardziej z lewej i faktycznie nam wtedy z tym zeszło trochę. Zdarza się, że wtedy klnę, że wymyślam wtedy, bo chciałabym, żeby współpracowały, a one gdzieś tam się przekrzywiają, gdzieś tam się skrzywią, coś tam się no, coś tam się tam wypchnie właśnie bokiem, bo wiadomo, że jak kwiaty są wepchnięte w tą gąbkę, w ten floret, no to tam jest w środku tak jak w bierkach. I jak gdzieś tam właśnie się przepchnie, no to z drugiej strony się albo skrzywi, albo wypadnie. Wystarczająco dobry rozmówca to jest taki, który jest cierpliwy, który nawet gdy ja przechodzę przez swoje niepłynności, albo mam jakiś widoczny blok, albo wykrzywia mi twarz, no to ten rozmówca, taki właśnie z moich snów, patrzy na mnie cierpliwie, ze spokojem i z uważnością, no i wtedy ten spokój jego wycisza też mnie. I I chciałabym, żeby takich rozmówców w naszym społeczeństwie było więcej. No może to są jakieś takie mrzonki, no jakieś takie dziwne, ale marzę o tym i też potrzebuję czasem, żeby ktoś wykazał troszkę więcej zrozumienia, troszkę po prostu więcej empatii, bo ja nawet gdybym ćwiczyła non-stop miesiącami zamknięta gdzieś, no to zdarzają się sytuacje, których po prostu ja fizycznie no nie przeskoczę. No i no trudno, trudno po prostu. Gdybym się cofnęła o te 5 lat wcześniej, czyli bym miała 32 lata, jeszcze bym była w tej starej pracy poprzedniej, to bym sobie powiedziała, że nie ma takiej straty, której nie jestem w stanie przetrwać. Że po prostu cokolwiek się stanie, że nawet gdzieś śmierć kogoś bliskiego, to że wszystko jest do przejścia i Wiadomo, że przeżywa się jakieś negatywne emocje, ból, stratę, ale nadchodzi taki moment, że wstajemy, znowu czujemy szczęście i energię, żeby iść dalej. Szczęściem dla mnie jest, gdy mogę spać dłużej niż do 4:00. Gdy jest na dworze ciepło, ale jest nie za ciepło, no i wtedy, gdy przyjdą mi z hurtowni piękne kwiaty świeże. I gdy wiem, że klienci są zadowoleni z zamówień, no to wtedy jest super. Dzisiaj przyjechałam do Katowic, bo widziałam tak fantastyczne zdjęcia na Facebooku, że stwierdziłam, że wam tutaj strasznie zazdroszczę i że za wszelką cenę muszę tutaj przyjechać, żeby chociaż na chwilę tutaj być z wami. Nie wiem, czy można nazwać mnie specjalistką od jąkania. Mimo że z pewnością wiem bardzo dużo, zarówno od strony teoretycznej, praktycznej, no jak i z pola osobistych doświadczeń, tak z pewnością nie wiem wszystkiego i nie wiem, czy jestem wystarczająco kompetentna, żeby móc sugerować coś innym ludziom, bo jąkania się bardzo różnią. I to są tak Inne historie, których nie da się sklonować, których nie da się w żaden sposób skopiować, więc coś, co było dla mnie dobre i w jakiś sposób u mnie się sprawdziło, wcale nie musi być dla kogoś odpowiednie, a wręcz może mu zaszkodzić, więc ja no byłabym raczej w takiej bezpiecznej odległości od tego, żeby na siłę to ujednolicać i bardziej bym szła w stronę takiego bardziej indywidualnego podejścia do każdej historii.